Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo gorąco i zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Nauka Czytania. Dzisiaj spróbujemy pięknie, płynnie czytać wyrazy, w których jest litera D. Ostatnio mówiliśmy właśnie o tej literze. Okazała się dość podstępna, ponieważ na końcu, odczytując sylaby, trzeba było odczytywać to w sposób taki bezdźwięczny. No właśnie, wobec tego czym w wymowie różni się D od T? A więc głoska D, nie litera, a głoska D od litery T. Otóż T wymawiamy bezdźwięcznie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli przyłożymy sobie naszą dłoń delikatnie do szyi i będziemy tę głoskę wypowiadać T, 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 to nic nam się na tej szyi nie dzieje. Nasze struny głosowe nie biorą w tym momencie udziału, nie drżą. Natomiast zróbcie to samo doświadczenie, przytrzymajcie chwileczkę dłoń na szyi i powiedzcie mocno i dźwięcznie D, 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 D. I poczujcie, myślę, że już poczuliście, jak drży Wam delikatnie szyja, bo właśnie struny głosowe biorą udział w dźwięcznej wymowie tej głoski D. D, która zapisana jest za pomocą litery D. A więc do dzieła startujemy z naszym czytaniem, płynnym czytaniem. Przypominam, że przedłużamy samogłoski A, O, I. Natomiast D, jeżeli widzę literę D, muszę ją odczytać króciuteńko. No to startujemy. Zaczynamy od takiego imienia dziewczynki, imienia żeńskiego. Ida. Przeczytajcie razem ze mną. Ida. I jeszcze raz. Ida. Tym razem będzie inna dziewczynka. Ma na imię Ada. I przeczytajmy wspólnie. Ada. I jeszcze raz Ada. Tym razem chłopiec. Ten chłopiec ma na imię Adam. Adam.
Zwróćcie uwagę, że wszystkie imiona, czy to Ida, czy Ada, czy Adam, są zapisane wielką literą na początku. No dobrze, wobec tego spróbujmy przeczytać teraz ten wyraz, co tutaj jest napisane. Tu jest napisane dam. Jeszcze raz. Dam. I jeszcze raz dam. A tym razem jest dama. I jeszcze raz dama. A teraz? A teraz jest tama. I jeszcze raz tama. A teraz jest wyraz moda. Wspólnie moda. A teraz dom. I wspólnie dom. I jeszcze raz dom. I ostatni wyraz na dzisiaj. Data. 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 Kochani, ćwiczmy wspólnie. Ćwiczcie również indywidualnie, ćwiczcie z waszymi paniami, z rodzicami. I do zobaczenia wkrótce, bo na kolejnym odcinku D, ale już w zdaniach. Do zobaczenia, pa!